Cześć, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców marca. Będą przede wszystkim ci tacy ulubieńcy makijażowi i jeden wątek niemakijażowy. Zacznijmy od paletek, które totalnie skradły mi serce. Jeśli chodzi, właśnie, Zoeva czy Zoeva? Powiedzcie mi koniecznie, jak to się wymawia. Jeśli to jest niemiecka marka, a tak myślę, to będzie Zoeva. No ale dobra. Pierwszą moją paletką była paletka Smokey. One w ogóle, może omówię je, jak one w ogóle wyglądają. To są kartonowe opakowania, ale one są bardzo mocne. To mam od kilku niezłych miesięcy, widać po niej, że ma kilka miesięcy, a te mają dopiero jeden, bo jest po prostu bardziej sfatygowana, ale i tak jak na taki kartonik i na to, jak dużo też ze mną jeździła i w ogóle była rzucana, to całkiem dobrze w ogóle sobie radzi. Na niektórych cieniach zużycie jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Więc mając tą paletkę i znając jakość tych cieni, od razu jak zobaczyłam te dwie sztuki, od razu się zakochałam totalnie i zamówiłam je na raz. I muszę przyznać, że ta o nazwie Rose Golden, którą właśnie widzicie, nie jest tak fajna, na jaką by się wydawała mi przez internet. To znaczy cienie, pigmentacja, rewelacja, bo to jest jakość niesamowita. W ogóle te palety w przeliczeniu jakby na jeden cień wychodzą bardzo tanio, bo mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10 cieni za 72 zł. Także 7,20, tak? 72, coś koło tego. Za jeden taki cień. Także rewelacja, bo ta jakość jest, to jest chyba wielkość inglotowych cieni, czy makowych, a zrównałabym jakość właśnie tych cieni z tymi z Maka. Zdecydowanie, to jest taka półka, to jest wyżej nawet niż Inglot. Więc idealna pigmentacja, jeśli jest mat, to jest głęboki, bardzo mocny mat, taki, że musicie tylko lekko zanurzyć pędzel, bo inaczej zrobicie sobie plamę. Jeśli chodzi o te iskierkowe, to jest taka wielowymiarowość i w ogóle cudo. Ale tak jak wspomniałam, te cienie, jakby one są piękne, ale uważam, że ta paleta sama w sobie jest uzupełnieniem innych palet. Mogę się nią pomalować cała, jakby od początku do końca. W ogóle jeśli chodzi o jej design, jakby i to, jak tu wygląda, to jest zdecydowanie najpiękniejsza z nich. Ale ta, która jest najbardziej znana, czyli ta z naturalnymi cieniami, Naturally Yours, ona jest moim totalnie numerem jeden. I jeśli chodzi o to, to uwielbiam też ten cień, który nazywa się First Love. To jest mat, który jest idealnie w kolor właśnie mojej bladej skóry, ale jeszcze o dosłownie dwa tony jaśniejszy, więc wspaniale rozświetla mi, bo rozjaśnia mi właśnie wewnętrzny kącik oka.
W sposób matowy, bo ja bardzo nie lubię takiego bardzo mocnego błysku w wewnętrznym kąciku oka, kiedy mam błysk na powiece. Po prostu wolę taką kombinację, jak mam teraz, czyli błysk na środku, a w wewnętrznej stronie mat, ale jasny, który właśnie otworzy to oko. Po prostu cuda. No i w ogóle te cienie, zestawienie ich kolorów jest idealne i korzystałam tutaj z każdego, po prostu cudo i dobrane tak jak trzeba. No, mniam. <laughs> Kolejna rzecz to pomadka, którą teraz też mam na ustach. To jest jeden z tych nude'ów, które bardzo długo szukałam. W końcu znalazłam i jestem przeszczęśliwa. To taki brudny, lekko tylko zimny róż o nazwie Cream Cup z Maca. To jest wykończenie Cream Sheen, czyli takie mocno kremowe, bardzo nawilżające, jednak napigmentowane. Także śliczny nudziak pasujący dosłownie do każdego takiego makijażu, który jest troszkę mocniejszy lub kiedy chcemy właśnie, żeby nasze usta miały troszkę ładniejszy kolor, ale żeby nie było widać, że tam zostało trochę pomalowane. Ja się zawsze wspomagam tą właśnie konturówką numer 15 z Bourjois i dzięki temu, właśnie dzięki niej powiększam sobie usta jak Kylie Jenner, coś, aha, wiadomo, o co chodzi. Jeśli chodzi o paznokcie, w ogóle to nie jest mój ulubieniec, ale już to wplatam, bo wiem, że będzie milion pytań, zawsze jest milion pytań o to, co mam na paznokciach. Teraz mam i testuję te duże właśnie z linii Professional lakiery z Life. Je można dostać w każdym chyba w każdym Super Farm. I to jest numerek 02. Taki bardzo ładny, szaro-beżowy kolor. Ja w ogóle uwielbiam wszelkie szarości i beże właśnie tego typu od jakichś chyba z 2 lat dobrych no właśnie na pazurach i moim totalnym ulubieńcem, tylko bardziej szarym, ten jest bardziej nudziakowy, a bardziej szary jest Masterplan z Essie i to jest po stronie tej nudziakowo-szarej po prostu o, mój numer 1. A lakierów tego typu i w tych odcieniach mam tyle, że mogłabym wam sam film nakręcić o samych szaro-beżowych lakierach, bo tak jestem wkręcona w to, że i mam ich tak naprawdę dużo, bo to uwielbiam. Dalej lecimy. Jeśli chodzi o zapach, ja jestem bardzo wybredna na zapachy, ale w końcu znalazłam coś, jakby, co za pierwszym powąchaniem nie byłam do tego przekonana. Za drugim coś mnie tam zaintrygowało, za trzecim stwierdziłam, że jest fajne, a za czwartym, że już muszę to mieć. To jest zapach Ani Rubik Original. On jest dostępny w salonach Inglot. To nie jest produkt Inglota, tylko to jest produkt Ani Rubik, który sprzedają salony i sklepy i wyspy też właśnie Inglota. Także cudo, bardzo łatwo dostępne, to się albo kocha, albo nienawidzi, bo tam jest taka mieszanka, która właśnie albo jest na tak, albo na nie. Ale ja lubię takie troszkę bardziej, można powiedzieć, skomplikowane zapachy. I jeśli chodzi o to, to uważam, że cena jest naprawdę świetna w porównaniu do jakości perfum, bo ja zdecydowanie wolę, jakby nie idę w ilość, tylko też w jakość, jeśli chodzi o trwałość, o to, czy zapach się rozwija. No i oczywiście jak pachnie na mojej skórze, a nie na kartce czy na Na kimś, bo to jest zupełnie jakby inna bajka. I ten właśnie taki jest niesamowicie trwały i kosztuje niecałe, jakieś chyba 180-190 zł za 50 ml. Czyli to jest jakby ta większa pojemność, bo zazwyczaj taka cena dotyczy 30 ml pojemności. I perfum właśnie jeśli chodzi o tą klasę, że tak powiem. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj, to tylko króciutko wspomnę, rozświetlacz z Lovely Gold Highlighter, który mam teraz oczywiście na policzkach, ale o nim jest oczywiście film tutaj w zamiennikach klasyki, w zamiennikach Mary Luminizer i zapraszam Was serdecznie, jeśli jeszcze nie widzieliście. A ostatnia rzecz to jest coś, o czym będzie niedługo zaraz w filmie, bo ukochałam sobie konturowanie, jak wiecie, produktami. Znaczy w ogóle w tamtym miesiącu bardzo lubiłam ten róż w kolorze właśnie brązowym, w kolorze taupe z NYXa i też chyba w kolorze 501, coś takiego chyba z Inglota, ten puder do konturowania, ale ja cały czas najbardziej, najbardziej lubię za trwałość, za jakby brak plam, za to, jak się nosi konturowanie na mokro. I używałam bardzo długo produktów, które są w musie, ale też takie, które są w pędzelku właśnie sprawiły, że jest to fajne, bo są małe i są bardzo podróżne i możecie od razu jakby nimi zaaplikować dokładnie tam ten ciemniejszy kolor, gdzie potrzebujecie. Takie w ogóle korektory w pędzelku, jakikolwiek, byle był za ciemny dla Was, no i nie za pomarańczowy i nie za różowy, po prostu taki pośredni odcień, że sprawdzicie na ręku, widzicie, że jest zdecydowanie ciemniejszy od skóry, ale nie jest ani różowy właśnie, ani pomarańczowy i to będzie jak najbardziej w porządku. To jest jakby bezpieczne, fajne, a film o konturowaniu już będzie wkrótce, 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 wkrótce. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Nie, jeszcze ulubieniec nie kosmetyczny. Moim zdecydowanym w ogóle YouTube'owym filmem, ulubieńcem tego miesiąca był wywiad Łukasza z Beatą Pawlikowską. Koniecznie zapraszam, jest to tak ciepła i tak bogata wewnętrznie kobieta, że warto spędzić te chyba 20 kilka minut właśnie, żeby jakby połóżcie się na kanapie, usiądźcie w fotelu i po prostu posłuchajcie tego. Cudo dla serducha. Dobra, dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia i piszcie właśnie jacy byli wasi ulubieńcy kosmetyczni i niekosmetyczni. Cześć!